To jest kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj to jest kolejny odcinek z Minecraft Farmer. I dzisiaj zauważyłem, że w skrzynce są jakieś zadania do wykonania. Ej, nawet zoomowałem. Zauważyłem, że dzisiaj w skrzynce są jakieś zadania do wykonania. Ej, dobry rym. Dobra, ale bierzemy to i otwieramy. Książka zadań. Pierwsze, zdobądź motykę. Dobra, to ja planuję zrobić. Drugie, zrób zagrodę dla świń. Dobra, ej, nie. Czekajcie, o. Dobra. Ale... Więc na razie zróbmy motykę. Mam tu jakieś materiały? Nie, przecież nie zrobię chlebowej motyki albo pszenicowej. Dobra. Idę sobie tutaj. Gdzieś powinno być jakieś drewno do motyki. Czekajcie, myszkę muszę sobie trochę poprawić, bo mi się niewygodnie gra. Dobra, będę grał z niewygodną myszką. Dobra, nie no, ja tak nie mogę grać z niewygodną myszką. Czekajcie, naprawię sobie tylko myszkę. Przez chwilę będę AFK. Przez chwilę będę tutaj AFK, żeby sobie naprawić tutaj myszkę. O, dobra, chyba już. O, dobra, już. Mogę grać. I ty, farmer, nie masz niestety nic mi tutaj fajnego do sprzedania. Ale dobra, tutaj jest jakieś drzewo, więc niego sobie więc z tego drzewa sobie zabierzemy jakieś drewno, żeby zrobić sobie motykę. I dobra. Za chwilę pierwsze zadanie będzie wykonane. Dobra, i teraz to. Nie wiem, zrobię sobie drewnianą motykę, bo nie powiedziano tam, jaką motykę mam zrobić, więc zrobię drewnianą. Dobra, drewniana motyka jest. Dobra.
O nie! O nie, ach. Noc się robi. Idę szybko do mojego domu. Golem, broń! Szybko, gdzie jest tu? Tam jest mój domek. Więc dobra. Szybko zjem sobie marchewkę. I dobra. Tutaj nic nie ma. I mogę iść chyba już sobie spać. Dobra. I jakby co, to, że tutaj gdy poszłem spać, to pisało przełączono na tryb gry kreatywny, potem przełączono na tryb gry survival, to po prostu ja muszę sobie tutaj tworzyć jakieś rzeczy, więc ja wiem na przykład, co było napisane w tej książce, bo nie umiem sobie pobierać mapek do Minecrafta takich, że nic nie wiem. Więc dlatego takie o rzeczy robię, ale to tylko tak mówię, ale teraz się wcielam, jakbym nic nie wiedział, że to wiesz, że to wiecie. Ale dobra, tutaj golem, elo golem. Dobra, tutaj jest jakaś woda. Czekać, może zobaczymy, co jest na tamtej górze. Może coś będzie. A drugie zadanie, czekajcie, drugie zadanie to zrób zagrodę dla świń. O nie, czekajcie. Dobra, czekać, i my jeszcze sobie tutaj. Dobra, ale to zadanie sobie odznaczę, że zrób motykę. O nie, niechcący. O, dobra. Niech już będzie. Najważniejsze, że dam zadanie jeszcze, żeby zrobić zagrodę dla świń, więc pójdę po jakieś tutaj narzędzia, takie do zbierania drewna idę sobie zrobić, a tutaj już... O nie, chyba zdeptałem, nie, nie zdeptałem. No tutaj już coś powyrastało.
Jakieś marchewki też powyrastały, chyba. Chyba to są wyrośnięte. Dobra, sprawdzę. Tak, to są wyrośnięte. A arbuzy jeszcze nie wyrosły. Dobra, mam więcej z marchewek i tutaj są jakieś krowy, ale one mi są na razie niepotrzebne. Dobra. Pójdę tam dalej, żebym no po prostu pozbierać drewno na zagrodę. Dobra. Na pewno jakieś patyki się przy... O nie, nie wypadł mi akurat żaden. Dobra, ale idziemy se tu po te drzewo. Hej, co tu? To już mówię, że to nie ja zrobiłem na Creative, naprawdę. Tamte latające drzewo. Ale dobra, na razie sobie te drzewo rąbiemy. Jak chcesz marchewkę? Dobra, masz, dam ci. Chcesz więcej marchewek? Ale już ci nie mogę dać niestety. Dobra, na razie sobie skraftujemy tutaj drewnianą siekierkę. Dobra, dobra, i teraz możemy sobie dorąbać drzewo na spokojnie. O nie! Dobra, ten świat naprawdę jest pobugowany. Latająca trawa, latające drzewo, latająca trawa. No, co tu się dzieje? Chodź tu, no. Ten świat nie może być tak pobugowany. On nie ma prawa być tak pobugowany, ten świat. Dobra, ale robimy sobie te drzewko. Dobra. Tutaj se zrobimy jeszcze te. No i chyba tyle drewna powinno wystarczyć na zagrodę dla świń.
Dobra, możemy już wracać. Jeszcze sobie to zawalimy. Mleczko. Dobra, i patyki zawsze jakieś się przydadzą. Dobra. Kina też się przyda. Ale dobra, już idziemy do wioski. Ej, jakieś słoneczniki też se zbiorę. Tutaj trochę tych słoneczników. A dobra, już. Ej, w ogóle dlaczego tylko te kółka ich widać, a tak o jakie... Dobra. Ja już w to nie wnikam. Tutaj nie będę chodził se po moim polu. Tylko moją piękną dróżką. Ale dobra. Tutaj mam tą pszenicę. Czekaj, tutaj mam crafting. Weźmiemy sobie tak. No i chyba trochę patyków potrzeba było do tego, do zagrody. Ale dobra, czekajcie. I dobra, tu jest akacjowy płot. Dobra, tylko na tyle czekać. Dobra, i tyle akacjowych płotów mi powinno wystarczyć. Tutaj, o, gdzieś zrobię tą farmę. Myślę, że tutaj, o, może, o nie. Myślę, że tutaj, o, gdzieś może być. Taka, o, malutka na razie będzie. Dobra. Dobra, tutaj se zrobię tak. I dobra. Jest zrobione. Zadania zostały ukończone. Jeszcze tutaj zobaczymy, czy coś możemy sobie zebrać. No oczywiście. Dobra.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej serii Minecraft Farmer. Taratata. No wiecie, Minecraft Farmer to może być fajna i przyjemna seria. Nie będzie żadnej walki z mobami. Nie będzie takiego jak na moim survivalu, że co chwila ginę gdzieś w kopalni, lawa się pali, tylko tutaj sobie normalnie łazimy. Pójdziemy gdzieś tutaj do mojej farmy, pozbieramy trochę tych marchewek. Patrzcie, tutaj są jakieś marchewki. Czekajcie, dobra. Ej, a to co to jest? A nie wyrośnięta marchewka. Dobra. Ej, tutaj jest, o. Tutaj jeszcze jest coś. I pierwsza dynia. Jak to miło. Ale dobra. To jest koniec tego odcinka. O nie, ja prawie skoczyłam tu. Ej, halo? Co? Co? Chyba ten świat jest naprawdę pobugowany, ale dobra. <laughs> To jest koniec tego odcinka i elo. Ej, dlaczego jeszcze się nie zakończył? Dobra, teraz się zakończy. Elo. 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 Dobra, czekajcie. Czekajcie, jak jeszcze się nie zakończył, to wy już go, ten odcinek możecie sobie wyłączyć, a ja ten odcinek jakoś spróbuję zakończyć. Czekajcie. Dobra, jak ktoś jeszcze ogląda ten odcinek, to teraz nie będę zakończał na F5, tylko będę próbował zakończyć. No. Halo?